Chcę być taki jak On. Witam Was, kochani, w kolejnym odcinku i zadaję sobie i Wam dzisiaj pytanie, czego pragniesz? Zapraszam, lecimy.
Góry mogą ustąpić, pagórki się zachwieć, Jego miłość nie odstąpi. Siła, która zbawia, nawet gdyby stać wątpić. Wszystko to nieprawda, On rozświetla ciemności, nic nie przysłoni światła. Góry mogą ustąpić, pagórki się zachwiać, Jego miłość nie odstąpi. Siła, która zbawia, nawet gdyby stać wątpić. Wszystko to nieprawda, On rozświetla ciemności, nic nie przysłoni światła.
Witam Was. Kochani, dzisiaj jak zwykle niesamowite słowa, które czytamy w Ewangelii Świętego Mateusza w rozdziale 20. I ja chciałbym się skupić na początku tej Ewangelii, a mianowicie gdy przychodzi właśnie tam matka tych synów Zebedeusza, czyli dwóch z apostołów, do Pana Jezusa i o czymś tam z nim rozmawia i no Pan Jezus się o coś go tam prosi, Pan Jezus się pyta jej, czego pragniesz? I te słowa, wiecie, jak dzisiaj usłyszałem, to przeszyły w ogóle mnie całego. Takie mocne słowa. No i właśnie taka refleksja na ten temat. Czego my w swoim życiu pragniemy tak naprawdę? Mi się wydaje, że trzeba by sobie zacząć od tego, żeby rozróżnić właśnie te pragnienia od potrzeb. Takie mi przyszło, właśnie przyszły mi takie myśli, że każdy z nas ma w swoim życiu potrzeby, nie? Które dobrą rzeczą jest zaspokajać. No to jak są to dobre potrzeby oczywiście, takie potrzeby jak na przykład no, ktoś chce kupić sobie mieszkanie czy tam dom. Jest to dobra potrzeba, jest to potrzebne, tak, żeby mieć ten własny swój kąt, żeby mieć tą taką stabilność dla rodziny, nie? Więc jakby zabiegamy o to i bardzo fajnie, bardzo dobrze. Nie wiem, jakieś inne różne potrzeby, komuś się psuje pralka, potrzebuje nowej pralki, więc też ze wszystkich sił trzeba się zmobilizować, żeby gdzieś tam tą pralkę sobie kupić nową, tak? Bo to jest też bardzo <laughs> potrzebna rzecz w życiu, nie? Nie wiem, samochód ktoś ma też już jakiś tam stary się psuje, więc dobrą rzeczą jest ten samochód zmienić na dobry, który gdzieś tam będzie służył nam. Więc to są wszystko dobre potrzeby, które jakby zajmują nasze życie i które oczywiście no, trzeba dążyć do tego, aby te potrzeby zaspokajać, nie? Tylko przychodzi mi taka myśl, że bardzo często właśnie gdzieś te potrzeby przybierają rangę jakby pragnień, ponieważ, no i tutaj trzeba sobie właśnie to rozróżnić, czym jest pragnienie, a czym potrzeba, nie? Że te pragnienia to powinny być rzeczy, które są takie głębsze w nas, nie? Bo właśnie gdy te potrzeby zaczynają przybierać tą rangę pragnień, to jakby dominują one w naszym życiu, jakby całe życie nasze, nasza codzienność kręci się wokół tego, wokół zaspokojenia tych potrzeb, nie? No właśnie, a mi się wydaje, że potrzebna jest nam taka chwila refleksji każdego dnia, nie? Jak tylko znajdziemy trochę czasu właśnie nad tymi pragnieniami, które są złożone gdzieś w głębi naszego serca, nie? Tak naprawdę po co żyjemy, jakie są te pragnienia. No i tutaj też bardzo fajnie do tego odnosi się taki werset z Ewangelii Świętego Mateusza, rozdział 6, werset 21. Bo gdzie jest skarb twój, tam jest i serce twoje. Więc właśnie, co jest naszym skarbem w tym naszym życiu, nie? Często właśnie takimi małymi skarbami stają się jakieś takie normalne życiowe potrzeby, w które angażujemy całe nasze serce, całe nasze życie, nie? I tutaj właśnie wydaje mi się, że trzeba by się nad tym właśnie zastanowić, przeanalizować sobie, rozdzielić sobie te rzeczy, nie? Ja pamiętam właśnie ze swojego doświadczenia, te całe moje życie, kiedy właśnie jakby pomieszałem troszeczkę, tak mi się wydaje, te potrzeby z pragnieniami. Właśnie te potrzeby zaczęły przybierać tą rangę pragnień, zacząłem za nimi po prostu biegać, dążyć i od jednej potrzeby, zaspokojenia jednej potrzeby do drugiej. To mi dawało jakieś tam spełnienie, jakieś szczęście chwilowe, więc kolejne potrzeby się pojawiały, które sobie też sam w jakiś sposób tworzyłem i myślę, że często tak jest, że sobie te różne takie potrzeby też tworzymy. No i ganiałem za tym, nie? I tak naprawdę nigdy nie byłem szczęśliwy. Dopiero wtedy, kiedy rzeczywiście z całego serca zacząłem poszukiwać Pana Boga i moim głównym pragnieniem stało się właśnie odnaleźć Pana Boga, nie? No wtedy Pan Bóg przyszedł, nie? I wtedy właśnie to moje życie nabrało sensu. Zresztą Pan Bóg też mówi o tym w swojej Ewangelii, Pan Jezus, nie? Że poszukujcie najpierw Królestwa Bożego, a wszystko inne będzie wam dodane. I to wtedy tak naprawdę życie nabiera takiego prawdziwego sensu. I do tego też chcę zachęcić was, abyśmy dzisiaj sobie usiedli chwilę i zastanowili się, jakie mamy te główne pragnienia, nie? Może nieraz te pragnienie Pana Boga było w naszym sercu, ale gdzieś zeszło na drugi plan, bo właśnie ta codzienność, te zabieganie, te różne potrzeby jakby troszeczkę weszły znowuż na pierwsze miejsce, nie? Myślę, że warto sobie o tym troszkę pomyśleć. Tyle chyba też na dzisiaj, kochani. Myślę, że takie fajne przemyślenia, ciekawe, które mogą nas troszeczkę naprowadzić na właściwy tor. Ja też sobie dzisiaj to wszystko przeanalizowałem i pragnę z całego serca podążać za Panem Bogiem. Tym największym pragnieniem jest Pan Jezus, aby właśnie doświadczać Jego miłości, aby tą miłość dawać innym i służyć innym ludziom. Tak jest też napisane w dalszej części Ewangelii, nie? Jak ktoś chce być z was wielkim, niech będzie służącym, niech będzie niewolnikiem innych. Są takie głębokie Boże myśli, logika Bożego myślenia całkiem odwrotna do naszego ludzkiego, ale to przynosi naprawdę niesamowite spełnienie.
No i żeby tego doświadczyć, to tak naprawdę trzeba właśnie zapragnąć w pierwszej kolejności tego Pana Boga, nie? Aby Go odnajdywać każdego dnia i poznawać. Pomódlmy się, kochani, właśnie o to. Otwórzmy nasze serca i tak jak potrafimy, po prostu zapragnijmy Pana Boga. Panie Jezu Chryste, przyjdź proszę z tym pragnieniem, pragnieniem poznawania Ciebie. Usuwaj wszelkie nasze troski na bok, Panie. Niech to pragnienie miłości, którą Ty jesteś, niech ona będzie w nas żywe i prawdziwe, abyśmy nieustannie za Tobą, za tą miłością podążali, Panie. Duchu Święty, przyjdź i ze swoją mocą i dotykaj nas żywym pragnieniem i ogniem miłości, pragnieniem poznawania Boga Ojca Wszechmogącego. Niech tak się stanie. Przez Chrystusa, w Chrystusie i z Chrystusem. Amen. No właśnie, więc kochani, tyle. Do usłyszenia w następnym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie, życzę miłego dnia i błogosławionego dnia. Z Panem Bogiem. Trzymajcie się. Pa.